W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że rzucę wyzwanie jednemu z najlepszych graczy Fortnite'a w całej Polsce. By się przekonać na mojej własnej skórze, czy taki bot jak ja ma jakiekolwiek szanse pokonania jednego z najlepszych graczy Fortnite'a w całym kraju. Moim przeciwnikiem jest mój drogi gość tego odcinka, czyli Gigaspet. Gracz, który już rywalizował w wielu różnych zawodach Fortnite, a do tego nawet parę wygrał, gdzie stawka wygranej nie była mała. A na drugiej stronie ringu jestem ja. Czyli typowy gracz Fortnite, który nie ma nawet pojęcia, jak sobie radzić z typowym botem w Fortnite. A dzisiejsza stawka tego odcinka nie będzie mała. Ponieważ Kaste ma szansę aż do wygrania całego 1000 zł, o ile wypełni moje wymagania. Do wykonania będzie miał aż 3 różne zadania, które będzie musiał wygrać przeciwko mnie. Inaczej z każdą przegraną będzie tracił wielką część swojej nagrody, a jego zadania nie będą łatwe. Dlatego serdecznie zapraszam was do tego odcinka, abyście się mogli na własne oczy przekonać, czy Wojtkowi się uda zgarnąć całą nagrodę, czy może i wyjdzie tylko z małymi groszami. Dobra, Kaste, jesteś gotowy na nasz pierwszy challenge dzisiaj?
No, jestem gotowy.
No i dobrze, to mi się podoba, dobra, zaczynamy. Wyzwanie numer 1. Mokre lutowanie. Po dodaniu nowego sezonu Fortnite, Epic dodało wiele nowych przedmiotów do gry, w tym wręcz nowe, złote splasze Midasa, które nie dość, że leczą gracza, który ich używa, to jeszcze jednocześnie dają mu efekt szybszego biegania. Nasze zadanie jest bardzo, ale to bardzo proste. Z malutkim haczykiem. Kto więcej takich splaszy znajdzie w jednej rundzie, wygrywa pierwsze wyzwanie. Natomiast wiedząc, jak dobrym graczem jest Wojtek, nie mogłem mu na to pozwolić, żeby wygrał tak łatwo pierwszą rozgrywkę. Dlatego za każdą eliminację było odejmowane nam punkty w wersji splaszy, zmuszając nas do unikania jakiejkolwiek walki, w jakąkolwiek weszliśmy. A to oznacza, że za każdą eliminację był nam odejmowany jeden splash. Więc w zależności od tego, czy wygram ja czy Wojtek, jest jedynie w tej kategorii tylko kwestią farta. Więc zobaczmy, jak nam pójdzie w pierwszej rundzie.
No dobra, życzę ci przegranej, kolego.
Ten co już to się cieszy, dobra, nie, ja już tak sobie nie dam. Nie, no to co muszę wygrać, weź. Ja lecę na moje zadupie, ty leć na swoje, do widzenia, witam.
Okej, dobra.
A no i jeszcze jedna rzecz, możesz zabijać ludzi, ale pamiętaj, za każde zabicie kogoś będą ci odejmowane punkty w wersji splaszy, więc pamiętaj i uważaj, kogo zabijasz.
Aha, fajnie wiedzieć.
Czyli wiadomo, masz tam jakby wolne pole, ale ja tam się nie chcę jakby... O Jezus Maria, jakie tu u mnie... Mam już dwa, mogę uciekać.
Ale że to już?
A to tylko boty, dobra, mogę akurat uciec. Ej, tu jest piątka ludzi, co jest? Ja spierdzielam, stary, weź. Już mam dwa splashe akurat, ale broń wywalam, żeby nie było. Coś znalazłeś?
No właśnie nic nie mam, a jak tam u ciebie?
Jak na razie jest u mnie wszystko dobrze. Na razie jestem tylko na jakimś zadupie, ale mam tylko dwa splashe, nie chcę ich jeszcze używać. Gdybym miał w sumie jeszcze aktualnie lamę, to byłoby jeszcze idealnie, nie naprawdę. Tu akurat sobie przyznam rację. Gdyż Fortnite jakiś czas temu dodało nowe, złote lamy do Fortnite, które mają większą szansę do wydropienia aż do 6 sztuk złotych splaszy, które dałyby mi naprawdę wielką przewagę w tej pierwszej rundzie. Niestety później bardzo pożałowałem tego, co powiedziałem. A dlaczego? Się dowiecie już bardzo, ale to bardzo niedługo.
Ty, no i znowu nie ma żadnego.
No i masz coś tam.
Do tej pory mam dalej tylko dwa, więc na razie u mnie to nie jest zbyt ładnie.
No nie dziwię się, ja już tyle przeszukałem i nadal nic nie mam.
Też w sumie mógłbym sobie do strefy iść, nie? Bo akurat mam dwie apteki przy sobie jeszcze, ale kurde, żeby potem jeszcze nie zginąć w niej, to byłoby potem jeszcze lepiej. O Jezus Maria, atakują mnie. O nie! <laughs> Nie!
No, to mi się już podoba taka nagroda, nie?
Nie no, ja nie rozumiem, jak taki item może być tak trudny do znalezienia. No ja impuls akurat znalazłem, to będę mógł sobie jeszcze jakoś uciec, jak będę potrzebował. Więc mówiąc w skrócie, cała nasza rozgrywka była trudniejsza, niż wam się to w ogóle może wydawać. Gdyż po tym jak obydwaj przeszukaliśmy całą połowę całej mapy, coraz większa stawała się szansa, że coraz mniej splash nam się uda znaleźć w końcowej strefie, dając nam wielką możliwość na wielki remis pierwszej z trzech rund. A w tym etapie gry wchodzenie do strefy byłoby wielkim grzechem dla nas obydwu, gdyż strefa robiła się już tak ciasna i tak potężna, że ryzykiem byłoby do niej wchodzić aż tak w późnym momencie gry. A co najgorsze, to to, że nawet w każdym otwartym sejfie na całej mapie nie było nic do znalezienia, co byśmy mogli użyć w ostatniej strefie. Więc moment wielkiej walki był coraz bardziej bliski. Ja nie mogę, znowu nic! No nie, nie ma, dosłownie, stary, dosłownie poszłem na miasteczko, gdzie dosłownie są tego pełne torby tego itemu i tego nagle otwieram masę toreb, a i ani jednego nie znalazłem.
To tylko można w torbach zdobyć?
Nie tylko z torby, też normalnie chyba ze skrzynek, nie? Ale też normalnie, tu ich powinna być normalnie masa. Ojej.
Dobrze, no to nie. Ty, w automatach będą do kupienia.
No nawet w automacie nie ma, to jest chyba jakiś żart. Stary, więcej launchpadów niż killa na tej mapie, nie?
Ucieczka?
Pomóc ci?
Nie, ja uciekam.
Ale mnie auto wywaliło do góry, Boże.
Żyjesz?
Żyję, żyję.
Szkoda. Nie, to jest człowiek. Nie, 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 cofany, wsteczny, wsteczny, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Ty, złota lama, człowiek, mam złotą lamę.
Nie gadaj.
Mam złotą lamę, co nadaje.
To otwieraj, dawaj, nie?
4, 4, 4 mam.
Nie, nie gadaj, spinguj to.
Swingować? Nie mam problemu.
Spingo? Dawaj, spinguj. Uuu, dobra, jestem w dupie teraz, dobra, w końcu coś się dzieje.
No, jeszcze bitcoina mam. Gdzie jest sklep? No, w sklepie da się kupić.
A ty masz dwie lamy?
Nie mam jedną.
Uuu, ej, tutaj to słabo wygląda, no. Tu nie ma nic.
Mam kolejne dwa! Let's go!
No nie, nie, nie.
Dobra, już tutaj wyrównujemy powoli. Joink.
Czemu wszędzie są ludzie?
Nie pytaj mnie, ja się o nich trzymam z daleka.
Ja też, jeżdżę autem i je spotykam. <laughs> No i są tutaj. No Jezus.
O! Uciekłem, Boże. I to jest naprawdę żart, nie? Że naprawdę nie da się ich nigdzie znaleźć, gdy ich potrzebuję.
No niestety.
Okej, mam tu jakiegoś gościa do sklepiku. Mam tylko nadzieję, że tutaj na serio nikogo nie będzie, nie? Bo tak to się zesram.
Właśnie tam byłem, tam były trzy osoby. Ja też sobie pojechałem stamtąd.
O mój. Serio? O Jesus, nie?
Serio.
A, nic nie ma nawet.
Czy to będzie remis? <laughs>
Oby nie. A jak nie, to powtórzymy, nie? Bo czemu by nie?
No dokładnie, zagrywka.
Dobra, tam się aktualnie klepie dwójka. Ja bym ich zostawił jak na razie.
Żyjesz tam. Umieraj, umieraj. No i uciekł. Nie buduj się do mnie. Ty, on spadł. Spadł.
Nie każdy serio zginął.
Tak, on spadł z wysokości.
Ojej, no co ty gadasz, serio. Ty on też tego nie miał.
A nie miał. A nie sobie.
No właśnie, widzę, że nie miał, kurde, to będzie chyba remis, no.
No mi, stary, miał mityka, egzotyka. <laughs> Nie wiem, to co ja potrzebuję. No mów.
Nie no, stary, to będzie remis, no naprawdę jesteśmy... Ej, jak mówiłem, jesteśmy na w topów z 2, nie? Tylko jeszcze inny skład został. A to dawaj, lecimy tego, szukamy ich, no.
Ja ich nie zabijam.
Ja też ich nie zabijam, stary, po prostu idziemy...
Są wygrali.
Ewentualnie zobaczymy, czy ktoś jeszcze wygra, ale to już jest, stary, pełny remis, nie?
To się na jednym trzyma.
Ej, dawaj, tego, idziemy do nich tańczymy, czy nie?
Nie wiem.
Ja do nich idę, proszę bardzo, jak totalny król tutaj. No i dobra, jest remis, powtarzamy to jeszcze raz.
Mam, ale znalazłem. Na ziemi leżał teraz. <laughs> Znalazłem właśnie piąty przed chwilą, na ziemi leżał.
Jak to? Właśnie piąty znalazłeś?
Ale mam piąty właśnie. <laughs> Na ziemi był.
Serio, dosłownie teraz w endgame.
Tak. Mam 5.
No ja to widzę, no.
Jest
<laughs> Jesus, naprawdę.
na ziemi leżało.
No ty gnoju, dobra, weź.
Mówiłem, że wygram.
A że do top 2 w ogóle wytrwaliśmy, nie?
<laughs> Niech się cieszą.
No nie, w ogóle poszło. Ale dobra, zasłużyli sobie. Wyzwanie numer 2. Zabójca. W tej kategorii mój przeciwnik Wojtek ma coraz większe szanse na wygranie całego 1000 zł, jak i tej drugiej rundy. I tutaj wchodzimy na rejony, gdzie nawet ja zaczynam się obawiać o moją drugą przegraną. Ponieważ wchodzimy na rejony, gdzie Wojtek będzie miał naprawdę wielkie pole do popisu. Gdyż teraz liczy się tylko to, kto z nas zrobi więcej eliminacji w nowym trybie Reload. Gdzie do pewnego momentu gry obydwaj mamy nieskończoną ilość żyć, a osoba, która więcej pokona przeciwników, wygrywa drugą rozgrywkę. Każdy z nas leci na inną stronę mapy, a resztę zobaczycie w tej rundzie sami. Trzymajcie mi kciuki. Mój drogi przyjacielu, teraz idziemy na Reload.
O, i świetnie mamy trybik.
Dobra, teraz ty wybieraj swoją miejscówkę, ja wybieram swoją, lecimy na swoje strony. Kto więcej killi wygrywa?
Aha.
A dobra, no to ja polecę sobie tam.
Jak najwięcej killi, mówisz?
No dokładnie, dokładnie. Tutaj akurat odpalam Beast Moda. Aż tutaj to będę robił tego dosłownie tego.
Bro, what are you talking about, man?
Ja tu będę każdego zabijał. Ja tu będę każdego zabijał.
Jak tam ci idzie?
A dobrze, dobrze mi idzie, nawet bardzo dobrze. Ty no, dosłownie gość mi ukradł killa, no. A, no daj sobie spokój, naprawdę. 2 kile mi zabrano.
Stop the cap.
Ja tu będę każdego zabijał.
Ej, to możesz umrzeć w tej chwili już, nie?
No to już umieramy dosłownie cały czas, nie? Oh.
Powtarzamy to, czy nie?
Powtarzamy to.
To zero emocji było. <laughs>
No się było, nie było w ogóle emocji, co to miało być? Ja lecę tutaj, to na drugi koniec mapy.
Tak jest.
Nie każdy do mnie gość jakiś snajpi.
Niemożliwe.
A co ty stary, moje szczęście w Fortnite jest dawno na minusie.
Aż tak?
I jeszcze jak?
Nice. Tak się bawimy. Jest, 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 jest. No. A, uciekł nam jeszcze, kurde bele, no. Ojej, co mnie biją, o Jezus Maria! O Jezus, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest. A! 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 <laughs> O, jest, przesklawiszowałem się. To jest jakiś żart, znowu uciekają, no. Masz może jakiś ammo dla mnie, bo jakoś nic nie mam.
No nie wiem, czy ci pomagać.
Oj, no dobra, dobra, wiesz co, ja ci chciałem pomagać, dobra, weź.
Wiesz, pomogłem ci, masz ammo?
Mam. Dziękuję.
No.
Jeszcze z drugiej strony, kurde, no naprawdę. Ja to kieruję z drugiej strony.
Ale przynajmniej mam coś fajnego, dobra.
Gratuluję. Lepszy wygrał. Trzymamy 1-1.
Na to wygląda. A teraz wyzwanie numer 3, czyli moje ulubione Medyk. Czyli typowa gra pod leczenie w strefie burzy. Chciałem albowiem bardzo urozmaicić naszą ostatnią rundę finałową z Wojtkiem, dlatego też wyzwałem go naprawdę na najtrudniejszą i na najbardziej ciekawą rundę w całym wyzwaniu. Gdzie wygranym stanie się ten, który jak najdłużej przeżyje w jednej z ostatnich stref. Naszym zadaniem jest przeżyć jak najdłużej w końcowej strefie, używając jedynie przedmiotów do leczenia. A do tego unikając jakiejkolwiek walki, jaką napotkamy. To znaczy, przynajmniej dla mnie. Ponieważ Wojtek przegrał ze mną ostatnią rundę i utracił połowę swojej głównej nagrody, postanowiłem więc, że dam mu małe ułatwienie i pozwolę mu w tej rundzie używać broni palnej, dając mu większą szansę do samoobrony i do wygrania drugiej z trzech rund. Więc ta runda będzie decydowała o tym, czy Wojtek wygra całą połowę swojej głównej nagrody, czy tylko może i wyjdzie naprawdę z małymi groszami. Dobra, gdzie lecisz? Dawaj.
Naznaczyłem.
Tylko proszę, zrób mi jedną przysługę i nie umieraj od razu.
Myślałem, że to będzie odwrotnie, ale okej.
No ty szmato, dobra. Leczenie. Gdzie ja coś znajdę do leczenia?
Jak śmiech do śmiechu, nie? Ja jeszcze ludzi nie spotkałem.
Ja też nie. Ja tutaj jestem na chill, stary. No, ja to naprawdę się boję, nie? Że jak raz stanę, to serio zostanę zesnajpiony od razu, nie? To jest taka moja dosłownie fobia, od kiedy dosłownie zacząłem grać w tą grę. Za każdym razem, kiedy stoję, naprawdę się boję, że za każdym razem dostanę snajpę w łeb.
Co to jest?
Ja się serio dziwię, że my serio do tej pory nie widzieliśmy ani jednego gracza. No on tu gracza żebyś chciał, nie?
No po co mi?
No, nie wiem, żebyś tego sobie tam pograł, zobaczymy, jak ci pójdzie, no.
No, dziękuję. Czemu ta snajpa tak mało bije?
Ja trzeba po prostu dobrze trafić, to dobrze bije. Naprawdę jestem ciekawy, jak ci w ogóle idzie.
Dobrze.
A co, bo są w ogóle boty chyba, nie?
No.
O, ktoś się zrewajwował.
No to idź zabij.
Nie, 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 nie. Lami! Pa! Trzeba go ochcić. I tu właśnie mam już ludków.
No nie.
Dokładnie, idealnie, że mnie strzelają, genialnie. A, chciałem akcję, to ją dostałem, no. Dobra, będę żył. Tutaj też strefa idzie, kurde.
Ojeju. Ojej, nie snipe. Zostało tylko jeszcze 10 graczy i nie chciałbym tego jakoś mega ryzykować ze względu na mojego heala, którego mam w ekwipunku.
Czaję, czaję fazę. Taka taktyka trochę na szybka.
No taktyka, stary, nie? Wiadomo, to już jak będzie tego naprawdę mała strefa, to będzie ciekawe, jak to stary będzie tego to grane pod strefę, nie? Czy nie? A powiem szczerze, naprawdę bym chciał.
Ja ci nie ułatwię tego.
Dobra, aktualnie też się trochę wyciszyłem, aktualnie nie chcę, żeby Wojtek mnie słyszał, ale tutaj aktualnie się naprawdę dzieje dużo. Tam ludzie budują dookoła, tu jeszcze w ogóle człowiek chodzi, to może lepiej od niego ucieknę jak najlepiej. Nie, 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 kolego, kolego, ty odejdź co proszę ode mnie. Ja cię tutaj naprawdę nie chcę mieć przy sobie aktualnie. Ach, już coś się dzieje. Naprawdę w tej gierce mam ochotę, żeby zagrać tą ostatnią grę pod strefę, żeby naprawdę jakiekolwiek fajne emocje były. Teraz już mnie tutaj biją, kurde.
Uspokój swoje auto.
Zostaw moje auto. Moje auto jest uspokojone.
Bo ci je rozwalę.
Nie, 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 proszę, nie rozwalaj mi jego. <laughs> Okej, powoli strefa idzie. Naprawdę musiałbym chyba powoli iść do strefy i tak chyba nawet i zrobię. Jesus!
Ale ci tam walą?
O mój Boże, naprawdę będzie to mega. Ojejku, dobra. Ale mi serce bije, Jesus Christo, nie? Ja się tylko chowam przez całą grę, ale to dosłownie biegnę o moje życie. Znaczy aktualnie siedzę, ale biegnę o moje życie. Są dosłownie przede mną, o Jezus Maria.
Dobra, dobra.
Jak to? Ach, to małą sekundę dłużej trzeba było wytrzymać, no. Ale gratuluję, no.
Sekunda różnicy.
Ale to znowu sekunda różnicy, stary, nie? W pierwszej rundzie znalazłeś sekundę później dosłownie splasha, kiedy już się poddałem. I w trzeciej rundzie teraz jeszcze sekundę dłużej udało ci się sekundę dłużej udało ci się przetrwać.
No.
Ej, to naprawdę była dobra gierka. No i co teraz powiesz, mój drogi?
No co, od początku wiedziałem, nie, że będzie łatwo.
<laughs> Z tego powodu, że wygrałeś dwie z trzech możliwych gierek, możesz sobie wybrać nagrodę ze sklepu, jakąkolwiek będziesz chciał.
Wybieram trzecią opcję, chcę niespodziankę.
Niespodziankę mówisz, że to dobre, no to zobaczymy, co tu można fajnego wybrać. No i proszę bardzo, kolega zadowolony, bo ma nowego skina i 500 ziko w kieszeni, a ja was zachęcam do subskrybowania tego kanału po więcej tego typu filmów. Widzimy się i na razie.